W tym filmie spróbuję krótko i zwięźle opisać, jakie są moje plany na przyszłość tego kanału. Dotychczasowo ten kanał działał na takiej zasadzie, że gdy wrzucałem jedną serię, to już brałem się za kolejną. Montowałem też rzeczy na bieżąco, czyli zaraz po jakiejś sesji grania brałem się za montowanie tego i przed zagraniem kolejnej sesji grania chciałem już mieć wszystko gotowe. Filmy z tej serii dopiero zaczynałem wrzucać po tym, jak skończyłem dosłownie wszystko związane z tą serią, czyli wszystkie odcinki, pełne filmy i miniaturki. Jest to praktycznie bezbłędny plan, ponieważ mogłem wrzucać filmy, na przykład nic nie robić przez dwa tygodnie i znowu zabrać się za montowanie i nic by się nie stało, po prostu bym to nadrobił i by nie było widać żadnego odcisku na kanale, nie? Tak było z seriami dwóch debili Calamity, dwóch debili Starbound oraz z tier listami. Na takie pojedyncze filmy typu jakiś tam Lethal e, nie stosowałem tego, bo jakby nie mam jak. I teraz jedyny sposób, w jaki ta strategia może nie wypalić, to jak bardzo się rozleniwię albo bardzo nie będę miał czasu. I nie uwierzycie, co w tym roku było w maju. E, <laughs> taki pewien egzamin. Dlatego, że absolutnie nic nie wiedziałem z polskiego, musiałem się dość mocno przygotować do matury. I te bardzo mocno wyglądało na zasadzie, że raz się uczyłem, raz grałem w coś i tak w sumie nie umiałem znaleźć czasu na montowanie, więc w oto taki sposób jesteśmy dwa tygodnie po ostatnim filmie, jaki wrzuciłem. Nie mam żadnego rezerwowego filmu i jestem dopiero w połowie serii. <laughs> Teraz mógłbym powiedzieć, że o, kanał robi miesięczną przerwę, choć w sumie, w sumie to by pewnie dłużej zajął, tak dwumiesięczną, trzymiesięczną, nie? Ale nie chcę tak robić, więc po prostu zmienię format, w jakim działa ten kanał. Zamiast mieć wszystkie filmy gotowe i wypuszczać je punktualnie w sobotę o dziewiętnastej, po prostu zacznę wrzucać filmy wtedy, kiedy będzie mi odpowiadało, żeby je wrzucać. To nie znaczy, że będą wychodzić częściej i raczej to znaczy, że będą wychodzić rzadziej. Jak pewnie słychać, podjąłem kroki w stronę polepszenia jakości przyszłych filmów, nie tylko ulepszając sobie jakość mikrofonu, ale także pod względem montowania. Więc tak w skrócie będę priorytetyzował jakość nad ilością. Znaczy ilość będzie ta sama, ale że rzadkość. W sumie, <laughs> w sumie to, to się w ogóle nie porównuje, ale dobra. Więc w tak wielkim, wielkim skrócie filmy będą wychodzić rzadziej, będą dłuższe i już nie będę się trzymał formatu w sobotę o dziewiętnastej. Pierwszy epizod kolejnej serii pewnie za niedługo wyjdzie, ale jeszcze muszę się zabrać za takie rzeczy jak na przykład miniaturki za te pierwsze parę filmów i też fajnie by było zagrać kolejną sesję grania, której w sumie ostatnia była w marcu. No to tyle z mojej strony. To był taki krótki, nie no, w sumie to to nie było krótkie. To był taki długi update. To nie wiem, shut up.